Cześć, witam na kanale organElka. W tym filmie przychodzę do Was z kilkoma krokami, rzeczami i sprawami, które moim zdaniem należy wykonać lub przeanalizować, zrobić, zanim spiszecie swoją zmywarkę na straty lub wezwiecie serwis z diagnozą, że zmywarka po prostu nie działa poprawnie, zmywarka jest zepsuta, a naczynia najzwyczajniej w świecie są nadal brudne pomimo umycia ich w zmywarce. Jeżeli więc borykacie się z takim problemem, zapraszam do obejrzenia tego filmu. Pierwszą rzeczą, którą moim zdaniem trzeba przeanalizować, to zabrudzenia same w sobie. Trzeba sprawdzić, co tak właściwie jest problemem. I teraz chciałabym szczególną uwagę zwrócić na dwa rodzaje potencjalnych zabrudzeń. Pierwszą rzeczą są białe osady, a właściwie coś, co wygląda jak osad, wygląda jak coś, co zostało niepoprawnie domyte w zmywarce, ale niestety mam dla Was złą wiadomość, nie jest to kwestia niedomycia zmywarki, ale kwestia zmiany w strukturze samego materiału. I często mamy tak do czynienia z artykułami gorszej jakości, artykułami tańszymi. Bardzo często taki problem pojawia się z tańszym szkłem, czy też tańszym plastikiem z Ikei. Ikea jest tutaj tylko przykładem naturalnie. Może to być też Pepco, czy jakikolwiek inny sklep. Generalnie problemem jest tutaj gorsza jakość samego materiału. I to, co widzicie, może czasami być diagnozowane jako też kwestia nieprawidłowego płukania w samej zmywarce, użycia nieprawidłowego płynu do płukania w zmywarce, ale to nie jest ten problem. To wygląda też czasami, jest oceniane jak osady, z, osady wapienne, które można by usunąć na przykład octem. Możecie wykonać takie, taki eksperyment w domu, będzie on nieskuteczny, to mogę Wam powiedzieć z góry, ale jeżeli ktoś mi nie wierzy, to jak najbardziej próbujcie. Nie są to osady, nie są to zabrudzenia, Wasza zmywarka nie jest też niczemu winna. No, w zasadzie to Wy jesteście tutaj winni, ponieważ trzeba mieć na uwadze, że po prostu artykuły gorszej jakości z plastiku czy też ze szkła po prostu będą się w zmywarce niszczyć. I pozostawiam to w Waszej ocenie, czy chcecie się decydować na to, że myjecie to w zmywarce, no i trzeba je będzie albo pogodzić się z tym, że wyglądają źle, lub po prostu je wymienić, wyrzucić, albo też takie artykuły radziłabym po prostu myć ręcznie. Drugiego rodzaju rzeczą, które wyglądają jak zabrudzenia, a, a tak do końca nimi nie są i są też zmianami w strukturze, są odbarwienia. I tutaj najczęściej mamy do czynienia z różowymi, pomarańczowymi, czerwonawymi odbarwieniami w plastiku, najczęściej w bezbarwnym plastiku. I to jest też coś, czego w zasadzie nie da się uniknąć, myjąc w zmywarce i czyszcząc rzeczy, które miały do czynienia z sosem pomidorowym. I tutaj nie jest aż tak dużym problemem taka passata pomidorowa czy koncentrat pomidorowy świeżo wyjęty ze słoika z małą ilością, z małą zawartością tłuszczu, ale jeżeli już mamy do czynienia z sosem marinara, z zupą, w której użyliśmy jakiś rosołek albo po prostu oliwę, no to wówczas nastawiając program w zmywarce, trzeba się liczyć z tym, że plastik, jeżeli się będzie znajdował także w zmywarce razem z artykułami, które miały do czynienia z tym sosem, się po prostu odbarwi. I nie ma takich skutecznych środków, które by temu zapobiegły. Z czasem, wkładając te naczynia ponownie do zmywarki, te barwienia, te, te odbarwienia będą się zmniejszać, będą się rozjaśniać, ale nigdy się zupełnie nie, nie znikną. Na plastiku mogą się też pojawiać takie drobne bąbelki i odbarwienia, które też być może wyglądają trochę jak osady, ale są to po prostu uszkodzenia w samej strukturze plastiku wynikające po prostu ze zużycia tego plastiku samego w sobie. Teraz mycie w zmywarce przyspiesza to zużycie plastiku, więc jeżeli chcecie temu zapobiec, bardzo Wam na tym zależy, no to radziłabym wówczas artykuły plastikowe, czy pojemniki z Ikei, Tupperware i tak dalej, czyścić po prostu ręcznie. Jeżeli Wam na tym nie zależy i um, godzicie się z tym, że szybciej wymienicie je na nowe, no to jak najbardziej myjcie w zmywarce. Tylko pamiętajcie też o tym, że kiedy te, te odbarwienia tego rodzaju zaczynają się pojawiać, no to plastik um, prawdopodobnie nie nadaje się już do kontaktu z żywnością, ponieważ substancje znajdujące się w nim, w, te, w jego masie mogą się przedostawać do żywności, więc tego już też nie polecam. Ja zwykle takie plastikowe pojemniki, które są już raczej niezdatne do użycia, jeżeli chodzi o pakowanie jedzenia, no to po prostu przemieszczam je w mieszkaniu z kuchni do pokoju dziecięcego albo do takiego pomieszczenia warsztatowego, żeby trzymać w tych pojemnikach inne rzeczy typu śrubki, kredki i tak dalej. Zawsze jakieś zastosowanie się dla nich znajdzie, zanim będą już zupełnie nieprzydatne do użycia. Następną bardzo ważną rzeczą, która jest często zapominana i ku mojemu ogromnemu zdziwieniu nawet przez bardzo dużo youtuberki, które twierdzą, że są pedantkami, ciągle sprzątają w domu, Czyszczenie zmywarki. Zmywarkę samą w sobie w środku trzeba wyczyścić, a przede wszystkim najważniejsze jest regularne czyszczenie filtrów. Nawet jeżeli nie chcecie inwestować w specjalne środki do czyszczenia, można zmywarkę czyścić albo sodą oczyszczoną, albo octem. Ja tak czasami robię. Ustawiam program czyszczenia zmywarki, nalewam octu albo daję sodę, nigdy razem, bo one się wzajemnie będą neutralizować, działanie tych dwóch środków, ale osobno, jak najbardziej. Są też specjalistyczne środki do kupienia służące właśnie ku temu. Nie każda zmywarka ma program do czyszczenia. Jeżeli zmywarka programu do czyszczenia nie ma, to wówczas polecam po prostu ustawić najdłuższy i z najwyższą temperaturą program do czyszczenia, do mycia naczyń. Zmywarka, którą ja mam w tej kuchni, akurat taki program ma. Zresztą jest też już na kanale od kilku lat film z instruktażowy, na którym w którym opowiadam, jak czyszczę konkretnie tę zmywarkę, która się w tej kuchni e, znajduje. Jest to zmywarka Beko z programem do czyszczenia zmywarek. Zapraszam, jeżeli Was to interesuje, jak najbardziej do obejrzenia e, tamtego filmu. Ale poza tym, żeby ustawić program do czyszczenia całej zmywarki, poza tym, że warto wyczyścić elementy ręcznie, dodatkowo szmatką, bo są to elementy, które w czyszczeniu, w, programu, w programie czyszczenia zmywarki nie mają możliwości do osiągnięcia, ponieważ są to przeróżne szczeliny, drzwiczki, brzegi i tak dalej. Ale filtry same w sobie, bez względu na to, czy macie czas i pamiętacie o tym, żeby czyścić resztę zmywarki, filtry trzeba czyścić regularnie i moim zdaniem trzeba to robić przynajmniej raz w tygodniu. Jasne, w zależności od tego, jak często w ogóle używacie zmywarki, jak dużo naczyń do niej wkładacie, jak bardzo są one zabrudzone, ale moim zdaniem raz w tygodniu to jest takie minimum i też nikomu nie zaszkodzi. Regularne wyjęcie i wyczyszczenie mechaniczne filtrów jest niezbędne do tego, żeby zmywarka sama w sobie mogła funkcjonować poprawnie i czyścić Wasze naczynia, które do tej zmywarki wkładacie. Jeżeli chodzi o czyszczenie filtrów, to jest też drugi aspekt, który tutaj trzeba przeanalizować i kolejny krok, który mam na myśli, miałam na myśli już na samym początku filmu, i to jest analiza środków, jakich używacie do czyszczenia Waszych naczyń. Bo środki mogą być mniej lub bardziej skuteczne. Ja przez jakiś czas testowałam różne, różnych brandów, różnych marek środki naturalne, czy też środki bardziej naturalne i bardziej ekologiczne niż te, które standardowo można spotkać w supermarketach. I muszę powiedzieć, że w wielu przypadkach są one mniej skuteczne niż te najbardziej komercyjne, czy też najczęściej spotykane, najbardziej, najczęściej reklamowane artykuły dla konsumentów. Są one mniej skuteczne, co nie znaczy, że są zupełnie nieskuteczne. I mając na myśli, że są one mniej skuteczne, mogłam zaobserwować, że zmywarka potrzebuje częstszego mycia. Szczególnie jest to właśnie widoczne na filtrach. Używając tych najbardziej ekologicznych środków, czy najmniej chemicznych, bardzo szybko widziałam potrzebę wyczyszczenia filtrów, bo te osady po prostu gromadziły się bardzo szybko, osady z tłuszczu i zabrudzeń. I tutaj też trzeba wrócić do tych pomidorowych sosów, czy też zup pomidorowych, wszelkich rzeczy z połączenia pomidorów i tłuszczu. Te, te, te rzeczy, takiego rodzaju gotowanie i brudne naczynia w połączeniu z ekologicznymi środkami czystości do zmywarki kończyły się bardzo szybkimi zabrudzeniami na filtrach i koniecznością mycia praktycznie co drugi, trzeci dzień. Dlatego też niekoniecznie chcemy, jeżeli szanujemy swój czas. Niemniej, jeżeli ktoś uderza w tym kierunku, jeżeli ktoś ceni sobie ekologiczne podejście do zmywarki, no to trzeba mieć na uwadze, że trzeba ją po prostu będzie czyścić częściej, żeby ona też sama w sobie była skuteczna i żeby móc pozwolić tym środkom skutecznie zadziałać na same naczynia, na same zabrudzenia, bo inaczej sobie po prostu tę zmywarkę tam zakleicie w środku. Ja zastanawiam się jeszcze nad nagraniem filmu właśnie o skuteczności samych środków naturalnych i co moim zdaniem sprawdza się lepiej, co gorzej, z czym ja ostatecznie zostałam, z czym się zaprzyjaźniłam, a do czego wracać nie będę. Jeżeli interesuje Was taka tematyka, chcielibyście zobaczyć taki film, to zostawcie proszę komentarz na dole. Bardzo chętnie taki film nagram, a Wasze komentarze na pewno przyczynią się do tego, że zrobię to nieco szybciej. Ale wracając do samych środków, to trzeba po prostu wiedzieć, co używacie i jak to koreluje z, z Waszą zmywarką. Mając na myśli, jak to koreluje z Waszą zmywarką, to trzeba też przeanalizować, jaką macie twardość wody i odpowiednio ją ustawić. Tutaj, gdzie mieszkam w tej chwili, woda jest bardzo twarda i my używamy takiego centralnego zmiękczacza wody do, w całym obiegu, więc ta woda, która ostatecznie trafia do zmywarki, jest już wstępnie zmiękczona, więc nie jest aż tak twarda, jak byłaby, gdybyśmy tego zmiękczacza centralnego nie mieli. Ale nawet po użyciu, przecież po przejściu, po przecyrkulowaniu całego obiegu z tym zmiękczaczem, ona nadal nie jest zupełnie, zupełnie miękka. To, co trzeba zrobić i to, co producent zmywarki też zaleca Wam zrobić na samym początku, to sprawdzić papierkiem lakmusowym, czy też tym papierkiem do sprawdzania twardości wody, który jest dołączany do każdego urządzenia, które ma cokolwiek do czynienia z wodą. Jaka jest twardość wody, jeżeli jest ona bardzo wysoka, to odpowiednio ustawić sobie ustawienia w zmywarce.
ponieważ od tego zależy, ile płynu do płukania zmywarka będzie pobierać. Jeżeli w trakcie użytkowania zmywarki coś się zmieni i po dwóch latach na przykład zamontujecie sobie ten centralny zmiękczacz, to pamiętajcie o tym, że wszystkie Wasze urządzenia, łącznie ze zmywarką, trzeba do tej zmiany odpowiednio dostosować. Nadmiar płynu i niedostosowanie ilości płynu do rzeczywistej twardości czy też miękkości wody może spowodować dodatkowe osady na naczyniach, będą się one na przykład świecić nadmiernie. Może być też tak, że zmywarka nie będzie w stanie wypłukać po prostu tych wszystkich płynów, takiej ilości płynu, jaki pobrała, z uwagi na to, że woda jest miękka, płynu było za dużo i po prostu te naczynia będą najzwyczajniej w świecie niedoczyszczone, ale nie niedoczyszczone z zabrudzeń, ale niedopłukane z płynu do płukania. Wracając jeszcze do tych środków, których używamy, to pamiętajcie proszę o tym, że zmywarka została stworzona w taki sposób, żeby używać środków do czyszczenia, żeby używać soli i żeby używać płynu. Ale na rynku istnieje coś takiego jak środki, czy tabletki trzy w jednym. W moim, w mojej ocenie kompletnie bez sensu, jeżeli używacie niezależnie płynu do czyszczenia, czy do płukania naczyń, do zmywarki i soli. No bo wówczas wydajecie po prostu niepotrzebnie kasę na tabletki trzy w jednym, które zawsze są droższe od tych standardowych tabletek, a dodatkowo jeszcze używacie tych pozostałych elementów. Dlaczego ja nie polecam używania tabletek trzy w jednym zamiast soli, tabletek i płynu? Właśnie dlatego, że w tabletkach nie macie możliwości dostosowania ilości pobierania, ilości pobieranego płynu do płukania, no bo to są tabletki trzy w jednym, one mają wszystko standardowo razem, zusammen do kupy i tego płynu po prostu zmywarka wówczas w ogóle nie będzie pobierać, będzie miała tylko taką standardową ilość, jaka jest w tych tabletkach czy kapsułkach, bo też mogą to być kapsułki trzy w jednym. Ja nie polecam, bo wówczas tracicie możliwość indywidualnego dostosowania do potrzeb, w tym przypadku do potrzeb, jakie stwarza woda w Waszym mieszkaniu. Ostatnią, nie mniej ważną sprawą jest załadowanie samej zmywarki, sposób jej załadowania. Jeżeli zmywarka jest przeładowana, to znaczy naczyń jest znacznie więcej niż ma szansę być umyte lub jest ich mało, naczyń może być mało, ale są położone w taki sposób, bo są to naczynia dużych gabarytów, są położone w taki sposób, że nie ma szans na to, aby woda razem ze środkiem czyszczącym mogła cyrkulować w odpowiedni sposób w zmywarce, to niestety całe zmywanie, cały cykl zmywania w zmywarce będzie nieskuteczny. Pakując zmywarkę trzeba mieć na uwadze, aby woda, która będzie cyrkulować od, gołu, od dołu do góry, miała swobodny przepływ. Nie można blokować tegoż przepływu, nie można robić tak, że na przykład jeden duży garnek zablokuje cały czy pół dołu, a woda się nie dostaje zupełnie do góry. Sposób czy techniki pakowania zmywarki wcale nie są tak skomplikowane, jak to mogłoby się wydawać, a czasami zaglądając nawet do zmywarki w naszym domu mam wrażenie, że jest to wiedza tajemna, której niektóre osoby nie są w stanie zgłębić, a tak naprawdę jest to dość proste. Jeżeli też interesowałoby Was by w jaki sposób ja pakuję zmywarkę albo przepakowuję, bo często po prostu zaglądając do zmywarki muszę poprzestawiać to i owo, bo wiem, że to nie ma szans się udać, to też zostawcie proszę komentarze, bardzo chętnie przygotuję taki materiał. Mam dla Was jeszcze takie dwie bonusowe rzeczy mające do czynienia z domywaniem czy ze skutecznością działania zmywarki. Pierwsza jest tak oczywista, że nie chciałam jej uwzględniać w tych pięciu krokach i jest to po prostu odpowiedni wybór programu. Pamiętajcie, że jeżeli macie do czynienia z brudnymi garnkami, to nie możecie wybrać trzydziestominutowego programu z trzydziestostopniowym nagrzewaniem, który zwykle skuteczny jest tylko w przypadku niezbyt zabrudzonego szkła, bo po prostu będzie on nieskuteczny. Musicie dobrać program zmywarki do tego, co w tej zmywarce umieściliście. Generalnie nie polecam Wam czyszczenia jednocześnie w zmywarce artykułów bardzo delikatnych i tych bardzo odpornych. Te najbardziej odporne to są zwykle sztućce i garnki. Talerze też są dość odporne, mam tutaj na myśli naturalnie talerze porcelanowe, nie te fajansowe, a już z kolei fajans, um, kubki tańsze, szkło tańsze, kubki i szkło tańsze z nadrukami, które łatwo schodzą. No, nie polecam czyszczenia ich razem, jeżeli chcecie mieć dobre efekty czyszczenia i jednocześnie nie martwić się o to, że same artykuły ulegną zniszczeniu, ponieważ im wyższy program zmywarki, im wyższa temperatura i dłuższe działanie zmywarki, tym większa szansa, że te artykuły słabej jakości, te artykuły delikatniejsze się będą szybciej, szybciej niszczyć. Ale nie ma to nic wspólnego ze skutecznością samej zmywarki. Zmywarka nadal działa poprawnie, tylko użytkownik niepoprawnie dobiera program do rzeczy, które w tej zmywarce umieszcza. I druga rzecz bonusowa to co zrobić, kiedy widzicie, że zmywarka nie domyła Waszych naczyń, wyjmujecie je, a one mają nadal zabrudzenia. Co w takim przypadku, czy umyć je po prostu ręcznie, czy włożyć je jeszcze raz do zmywarki? No, tego drugiego absolutnie nie polecam, bo z zabrudzeniami, które wyjmiecie ze zmywarki, jest trochę tak jak z zaprasowaną plamą na ubraniu. Ona jest jeszcze trudniejsza do usunięcia. Z takimi zabrudzonymi naczyniami, które wyjmę ze zmywarki i widzę, że moja zmywarka nie poradziła sobie, e, zwykle to jest moja wina, że ta zmywarka sobie nie poradziła i ja o tym wiem, bo albo dobrałam nieodpowiedni program, albo źle tą zmywarkę e, mimo wszystko, mimo moich starań zapakowałam, albo właśnie e, z uwagi na brak tych starań, bo się spieszyłam. Jeżeli widzę, że naczynie jest brudne, są to ewidentnie zabrudzenia, nie są to odbarwienia, to to, co robię, to z naczynia do zlewu, mokra ścierka z płynem do naczyń lub bez płynu do naczyń, różnie. Czasami je też muszę po prostu namoczyć, w zależności od tego, jakiego rodzaju są to zabrudzenia, i nieco naruszyć jakby tę powłokę danych zabrudzeń, bo to jest tak, że ten nabłyszczacz, ten płyn do zmywania, płyn do płukania, którego używacie w zmywarce, daje po prostu taką dodatkową powłokę, która czyni kolejne zabrudzenia trudniejsze do przywierania na tych, na tych naczyniach, ale o jednocześnie przykleja dodatkowo, przytwierdza te zabrudzenia, które już tam są i których nie udało się domyć, do naczynia. Więc trzeba tę powłokę po prostu przerwać, trzeba to dodatkowo przemyć ręcznie, namoczyć, bo inaczej, jeżeli po prostu włożycie to do zmywarki drugi raz, to to się nadal gwarantuje Wam, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie umyje i wyjmiecie naczynie dokładnie takie samo jak, zrobili, jak w pierwszym myciu, które już oceniliście jako nieskuteczne. Jeżeli zabrudzenia są um, bardzo ciężkie, to znaczy są to takie przypalenia, które w zasadzie powinniście już sami z siebie wiedzieć, że bardzo trudno, aby zmywarka miała szansę doczyścić, to zapraszam Was też do obejrzenia moich filmów na temat tego, jak radzę sobie z przypaleniami, bo samo włożenie mocno przypalonego czarnego naczynia żaroodpornego albo czarnego z takimi czarnymi, grubymi przypaleniami garnka do zmywarki, no po prostu będzie nieskuteczne samo w sobie, nie ma szans, żeby zmywarka sobie z tym poradziła.
Ale ja mam na to sposób i jeżeli jesteście ciekawi, jak ja to robię, to odsyłam Was do tych filmów, będą i tutaj w kartach, i w opisie pod filmem. No i to tyle. Jeżeli przeanalizowaliście to wszystko, co, o czym mówiłam, jeżeli wszystko sprawdziliście, jeżeli teraz już jesteście pewni, że zrobiliście wszystko, co w Waszej mocy, żeby pomóc Waszej zmywarce, a w każdym razie jej nie utrudniać w czyszczeniu Waszych naczyń, to nie pozostaje Wam nic innego, jeżeli nadal jesteście niezadowoleni, aby skontaktować się z serwisem albo po prostu wymienić zmywarkę. No bo czasami rzeczywiście tak jest, że zmywarki się psują, albo nie są dobre jakościowo same w sobie, albo są po prostu wadliwe. Mam jednak nadzieję, że części z Was udało mi się moim filmem pomóc i sprawdzając te sprawy, te aspekty, na które ja zwróciłam uwagę, uda się Wam wyeliminować problem, który macie. Jeżeli tak, to zachęcam też ponownie do zostawiania komentarzy. Bardzo jestem ciekawa, ilu osobom udało mi się pomóc. Zostawiajcie też łapki w górę, jeżeli ten film był przydatny. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa!